Maksym, rozmawialiśmy po pierwszym meczu w Gdyni. Wtedy ubolewałeś, że nie dało się tej piłki do bramki skierować. No dzisiaj wpadła, no i masz podwójną chyba radość, bo raz, że zwycięstwo, a dwa, że y, piłka w bramce.
Bramce. <laughs> Oczywiście, naprawdę nareszcie wpadła bramka, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest zwycięstwo drużynowe, jak my walczyli na boisku i nie stracili wiaru po, po, po straconej bramce i kontynuowali dalej. Super, dziękuję kibicom, dziękuję wszystkim, kto pomógł dzisiaj nam i po prostu walczymy dalej.
W pierwszej połowie było widać, że macie dużą przewagę jakościową przede wszystkim na boisku. Nie było tego zmęczenia widać, bo wygraliście w składzie podobnym do Pucharu. Arka tak naprawdę wyszła zupełnie inną jedenastką. Czułeś to, że jesteście lepsi?
Tak, tak, oczywiście, ale naprawdę zmęczenie było, ale musieli my musieli e, walczyć, bo innego wejścia nie było, potem tak zagrali dobrze, pierwszy i druga połowa.
Dzisiaj twój przyjaciel z Ukrainy strzelił y, bramkę dla Arki. Mieliście y, po meczu okazję y, wtedy w Gdyni porozmawiać. Był jakiś mały zakładzik o to, kto y, strzeli?
<laughs> Nie, nie było, nie było, oczywiście. Mój przyjaciel bardzo, bardzo dobrze z nim gadam i, i po prostu jak przyjaciela kocham, bo my zawsze w Ukrainie razem grali w jednej drużynie długo i jestem jak rodzina, mogę powiedzieć. I, e, też jestem z jednej strony szczęśliwy, co on strzelił i pomógł, pomógł nam, nam jeszcze więcej strzelić bramek. <laughs>
Ta bramka stracona na jeden do jednego nie podłamała morale, bo y, straciliście ją chyba w najgorszym możliwym momencie, zaraz po przerwie, nie?
Nie, nie podłamała, bo naprawdę mamy takie wsparcie, tyle kibiców, które nas wspiera i to nam pomaga zawsze, nawet jeżeli my przegrywamy.
Maksym, a takie pytanie, Erik Janża po tym meczu w Gdyni mówił, że tam kibice w Gdyni coś w twoim kierunku skandowali. O co tam chodziło?
E, naprawdę to jest już dla mnie zwykłe, ale, ale nie mogę przyzwyczaić, przyzwyczaić do tego, co to ma taką złość kibice. Oni mówili straszne rzeczy, nie chciałbym tutaj powiedzieć na wywiadzie, ale to nie mogę być normalnym. To nie mogę być normalnym. Kiedyś ja... Kiedyś... Kiedyś o tym pomówimy, ale nie teraz. Nie chciałby to dawać o, o, benzyna do ognia tego.
A to też, a to też miało w związku z tym, że no, grałeś wcześniej w Lechii?
Myślę, że tak. No oczywiście. Pier, pierwsze to zagrało tak, oczywiście, co w Lechii grał i oni mnie nie lubią. I temu ja powiedział, co ja nie lubię Gdyni, bo, bo to nie mogę tak być.
A powiedziałeś, a powiedziałeś tak?
Powiedziałem dziennikarzom z Gdańska, powiedział tak, bo naprawdę mnie to, przepraszam, ale wkurwiło bardzo.
Aha, aha. Aha.
No to.
Mm-hmm. A, to, a powiedz mi, to w takim razie na przykład przed tym rewanżem dzisiaj była taka sportowa złość w tobie?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Tak? Była.
I po meczu honor teraz, co my to zrobili.
Mm. Pierwsze miejsce w tabeli, trzecia wygrana z rzędu, macie dwadzieścia dziewięć punktów. I co, jeszcze więcej tych punktów narobić teraz?
O, znowu, znowu.
Ile się da?
I ja wiem, że chcecie coś poczuć od mnie, co my tam będziemy walczyć za wszystko, ale jest następny mecz i my przygotujemy na niego. Innych, innych myśli w głowie nie ma, naprawdę, tak jest.
Słuchaj, dla ciebie też chyba taka satysfakcja, bo zespół gra naprawdę bardzo dobrze. Kibice są, jest e, świetna atmosfera. No też wywalczyłeś sobie miejsce zasłużenie w pierwszym składzie, prawda? I grasz.
No to nie zawsze łatwo, ale dziękuję, kto dawał mnie wsparcie, trenerem i dają dalej. To jest normalna rywalizacja w drużynie, na treningach i naprawdę potrzebno dalsze walczyć, a nie, a nie ostawić to. To jest normalnie.
Maksym, jeszcze takie pytanie. We wtorek jest losowanie Pucharu Polski. Macie jakiś na przykład typ, że chcielibyście no, z kimś grać albo grać u siebie z Lechem Gdańsk?
Z Lechia Gdańsk, z Lechia Gdańsk, tak, z Lechia Gdańsk.
Z Lechem.
Chcę do Gdańska.
I ostatnie, i ostatnia jeszcze rzecz.
<laughs>
W piątek gracie mecz z Zagłębiem Lubin. Znasz też ten zespół z Lubina. Tam gra bardzo dużo Polaków, młodsi zawodnicy. Jak ten mecz w Lubinie może wyglądać?
Zawsze trudno mnie grać, ale ja jeden raz tam grałem, my wygrali. Wiem tu drużynę dobre, ale zawsze coś może zmienić i potrzebno być gotowym do tego.
Dzięki bardzo.